Jeden strzał snajperski zmienił wszystko. dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dokładnie o godzinie dwunastej dziesięć czasu lokalnego, trzydziestojednoletni Charlie Kirk, jeden z najbardziej wpływowych młodych konserwatywnych aktywistów w Ameryce, padł martwy na podłodze auli Uniwersytetu Utah Valley. Snajperska kula trafiła go w szyję podczas wykładu przed tysiącem studentów, przerwając na pół zdania jego odpowiedź na pytanie o masowe strzelaniny w szkołach. Ironia była brutalna. Kirk odpowiadał właśnie: to nie broń zabija ludzi, to chorzy ludzie zabijają ludzi, gdy snajperski pocisk uciszył go na zawsze. Ostatnie słowa jednego z najgłośniejszych obrońców prawa do noszenia broni w Ameryce stały się jego własnym nekrologiem. Zabójstwo to wstrząsnęło całą Ameryką jak trzęsienie ziemi. Kim był mężczyzna, który budził tak skrajne emocje? Co sprawiło, że ktoś postanowił go wyeliminować w tak spektakularny sposób, w świetle Jupiterów, przed tysiącem świadków, w miejscu przeznaczonym na debatę i dialog?
Charlie Kirk nie był zwykłym politykiem. Był ideologiczną ikoną całego pokolenia amerykańskich konserwatystów. Urodzony czternastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w Arlington Heights pod Chicago, już w wieku osiemnastu lat stworzył imperium, które zmieniłoby oblicze amerykańskiej polityki. W dwa tysiące dwunastym roku, gdy jego rówieśnicy imprezowali na kampusach, Kirk wraz z biznesmenem Williamem Montgomery założył Turning Point U S A, organizację, która stała się największym studenckim ruchem konserwatywnym w historii Stanów Zjednoczonych. To była maszyna do produkcji młodych konserwatystów. T P U S A rozrosła się do ponad trzech tysięcy pięciuset kampusów, zbierając miliony dolarów rocznie i przekształcając pokolenie amerykańskiej młodzieży. Kirk nie skończył koledżu. Rzucił studia po pierwszym semestrze, żeby poświęcić się misji, która stała się jego obsesją. Ocaleniu Ameryki przed lewicową indoktrynacją. Ale prawdziwa potęga Kirka leżała gdzie indziej.
Jego The Charlie Kirk Show to nie był zwykły podcast. To była broń masowego rażenia ideologicznego, docierająca do ponad dwudziestu milionów słuchaczy miesięcznie. Na YouTube miał prawie cztery miliony obserwujących, w mediach społecznościowych łącznie ponad dwadzieścia milionów. To była armia młodych umysłów, które Kirk kształtował swoimi słowami jak glina w rękach rzeźbiarza.
Kirk był człowiekiem, który potrafił zmobilizować tysiące studentów jednym tweetem. Jego Prove Me Wrong, stolik na kampusach, gdzie każdy mógł mu brosić wyzwanie, stał się legendą internetową. Setki filmów z jego debat oglądały miliony ludzi na całym świecie. Był mistrzem kontrargumentu, gladiatorem ideologicznej areny, człowiekiem, który nigdy nie przegrywał publicznej debaty. Ale miał też wrogów. Legiony wrogów. Jego poglądy były jak czerwona płachta dla byka liberalnej Ameryki. Krytykował pomoc dla Ukrainy, nazywając Zełenskiego niewdzięcznym dzieckiem z milionem śmierci na koncie.
Atakował społeczność L G B T Q jako ideologiczną zarazę niszczącą cywilizację. Ostrzegał przed zbyt łagodnym traktowaniem czarnoskórych przestępców. Każde jego słowo było kulą wystrzeloną w serce politycznej poprawności. To nie było przypadkowe zabójstwo. To był akt politycznego terroryzmu, który wstrząsnął pierwszym rokiem drugiej kadencji prezydenta Trumpa. Ameryka dwa tysiące dwudziestego piątego roku to kraj polaryzacji dochodzącej do granic szaleństwa. Kraj, gdzie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odnotowano ponad trzysta przypadków politycznie motywowanego przemocy. Kraj, gdzie słowa stały się kulami, a debata polityczna przekształciła się w wojnę na śmierć i życie. Strzał, który zabił Kirka, został oddany z odległości trzystu metrów przez profesjonalnego snajpera. To nie był akt szaleńca. To była egzekucja wykonana z chirurgiczną precyzją. Kamera monitoringu uchwyciła ciemną sylwetkę na dachu sąsiedniego budynku, która po strzale znikła jak duch.
Policja przeszukała budynek w ciągu minut, ale znalazła tylko puste łuski i zimny wiatr. Krew Kirka rozlewającą się po podłodze uniwersyteckiej sceny oglądało na żywo tysiące studentów i miliony widzów przez media społecznościowe. Ten obraz, młody lider konserwatywnego ruchu umierający w miejscu przeznaczonym na edukację i dialog, stał się symbolem nowej, mrocznej rzeczywistości amerykańskiej polityki. Ale najważniejsze pytanie wciąż pozostaje bez odpowiedzi, dzwoniąc w powietrzu jak dzwon pogrzebowy. Komu mogła być wygodna jego śmierć? Aula uniwersytecka była wypełniona po brzegi. Tysiąc młodych twarzy, głównie studentów, ale także przeciwników i zwolenników. Napięcie wisiało w powietrzu jak elektryczność przed burzą. To nie był zwykły wykład, to był spektakl w najbardziej dosłownym znaczeniu tego słowa. Kirk rozpoczął swoje wystąpienie z charakterystyczną dla siebie agresywnością. Jego temat tego dnia brzmiał: Dlaczego Ameryka musi się obudzić? Atakował administrację Bidena, kpił z woke kultury, krytykował pomoc dla Ukrainy. Tłum huczał, jedni ze złością, inni z ekstazą.
Na dwunastej dziesięć Kirk przeszedł do swojego ulubionego formatu Prove Me Wrong. Stół na środku sceny, gdzie każdy student mógł podejść i rzucić mu wyzwanie. To była broń masowego rażenia w rękach Kirka. Młodzież próbowała go złapać, ale on odpierał każdy atak z precyzją chirurga. Pierwsza studentka zapytała o aborcję. Kirk odpowiedział z lodowatą pewnością siebie. Życie zaczyna się od poczęcia, a każdy, kto twierdzi inaczej, po prostu kłamie. Aula eksplodowała. Druga osoba zapytała o prawa L G B T Q. Kirk był bezlitosny. Nie pozwolimy indoktrynować naszych dzieci ideologią, która niszczy podstawy cywilizacji. Ale potem przyszło pytanie, które zmieniło wszystko. Student w czwartym rzędzie wstał i krzyczał: Panie Kirk,
Co pan sądzi o masowych strzelninach w szkołach?
To pytanie było jak zapalnik bomby. Kirk zrobił krok do przodu, uśmiechnął się zimno i powiedział: To nie broń zabija ludzi. To chorzy ludzie zabijają ludzi. A ta chora kultura liberalna. I wtedy to się stało. Jeden strzał. Jeden, jedyny strzał, który rozerwał ciszę jak grom z jasnego nieba. Kamera telefoniczna jednego ze studentów zarejestrowała ten moment z przerażającą precyzją. Kirk nagle drgnął w połowie zdania. Jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Z jego szyi buchnął fontanna krwi. Przez sekundę stał jak posąg, a potem runął na podłogę jak ścięte drzewo. Chaos był natychmiastowy. Krzyki, panika, studenci rzucający się na ziemię. Ktoś wrzeszczał: Snajper! Snajper! Exclamation mark. Inni biegli do wyjść, tratując się nawzajem. Służby bezpieczeństwa rzuciły się na scenę, ale było już za późno. Krew Kirka rozlewała się po podłodze sceny jak czerwona rzeka.
Medycy pracowali gorączkowo, próbując zatamować krwotok, ale kula snajperska przerwała tętnicę szyjną. Kirk był już praktycznie martwy, zanim dotarł do szpitala. Ale najstraszniejsze było to, co się działo na zewnątrz. Kamera monitoringu uchwyciła złowrogą sylwetkę na dachu sąsiedniego budynku. Ciemną postać z karabinem snajperskim, która po strzale znikła jak duch. Policja przeszukała budynek w ciągu minut, ale znalazła tylko puste łuski i zimny wiatr. Strzał został oddany z odległości trzystu metrów. Precyzyjny, profesjonalny, śmiertelny.
To nie był przypadkowy akt szaleńca. To była egzekucja wykonana przez kogoś, kto wiedział dokładnie, co robi. Jego stanowisko wobec Ukrainy było trucizną dla establishmentu. Kirk nazywał Wołodymira Zełenskiego marionetką C I A, która poprowadziła własny naród na bezsensowną rzeź. To nie były tylko słowa, to były ideologiczne bomby zrzucane na każdą debatę. Ludzie Ameryki wygrywają na pokoju, ludzkość wygrywa na pokoju. Ale wtedy kto wygrywa na wojnie? Kompleks wojskowo-przemysłowy, oligarchowie klasy rządzącej Ukrainy, mówił w swoich przemówieniach. Kirk żądał audytu środków wysłanych do Kijowa, nazywał konflikt problemem granicznym i twierdził, że to Europa, a nie Ameryka, powinna ponosić koszty tej wojny. dwudziestego ósmego lutego Kirk opublikował niszczący post, odpowiadając na podziękowania Zełenskiego. Nie popieramy cię. Jesteś niewdzięcznym, kaprysnym dzieckiem, na którego koncie jest milion śmierci. To było równoznaczne z podpisaniem własnego wyroku śmierci w oczach ukrolobby. L G B T Q. Ideologiczna zaraza niszcząca cywilizację. Ale to była tylko rozgrzewka. Kirk szczególnie bezlitośnie atakował społeczność L G B T Q, nazywając ich walkę ideologiczną zarazą. Jego słowa o operacjach zmiany płci u dzieci były jak ostrze noża. Pod pozorem pomocy nastolatków faktycznie popycha się ich do zmiany płci, co często prowadzi do problemów psychologicznych, a nawet tragicznych konsekwencji. Kirk ostrzegał przed duchową bitwą, w której Zachód musi stawić czoła wokizmowi, marksizmowi i islamizmowi. Nie chcę, żeby moje dziecko uczyło się w szkole tego śmiecia o lesbijkach, gejach i transgenderach. I nie chcę, żeby słyszało muzułmańskie wezwanie do modlitwy pięć razy dziennie. Rasa i imigracja. Sądy zbyt łagodne wobec czarnoskórych przestępców. Kirk nie bał się poruszać najgorętszych tematów rasowych w Ameryce. W jednym z ostatnich wystąpień ostro skrytykował politykę demokratów, twierdząc, że sądy i organy ścigania wykazują nadmierną łagodność wobec czarnoskórych przestępców. Jako przykład podał tragiczny przypadek w metro Północnej Karoliny, gdzie ofiarą napadu padła młoda dziewczyna, a napastnik był Afroamerykaninem recydywistą. Jeśli chcemy zmian, to w stu procentach musimy upolitycznić bezsensowne morderstwo Iriny Zarudzkiej, bo to właśnie polityka pozwoliła dzikiemu potworowi z czternaście wcześniejszymi przestępstwami pozostać na wolności. Religia jako oręż polityczny.
Kirk łączył swoje chrześcijańskie przekonania z polityką w sposób, który przerażał świeckich liberałów. Nie ma prawdziwego rozdziału Kościoła i państwa, głosił. Jego wizja Ameryki to był teokratyczny sen, gdzie wartości chrześcijańskie kształtują każdy aspekt życia publicznego. Ostrzegał przed duchową wojną przeciwko amerykańskiemu stylowi życia. Chcę móc się ożenić, kupić dom, mieć dzieci, pozwolić im jeździć na rowerze do zachodu słońca, posłać ich do dobrej szkoły, żyć w dzielnicy z niskim poziomem przestępczości. Te poglądy czyniły z Kirka żywy symbol wszystkiego, co lewicowa Ameryka nienawidziła. On nie był politykiem, był ideologicznym terrorystą, który codziennie bombardował liberalną hegemonię swoimi słowami. I za każde z tych słów ktoś postanowił mu kazać zapłacić życiem. Antifa, Sojusz Demokratycznych Socjalistów Ameryki, D S A, Black Lives Matter i inne radykalne organizacje lewicowe już dawno wpisały Kirka na swoją czarną listę. Nie było to tajemnicą. Jego wystąpienia na kampusach regularnie kończyły się krwawymi starciami z zamaskowanymi aktywistami noszącymi transparenty Stop faszyzmowi. Kirk to nie jest zwykły konserwatysta. To jest neonazista w garniturze, pisano na forach antyfaszystowskich. Każde jego słowo to trucizna, która zaraża młode umysły rasizmem i homofobią. Radykalni lewacy nie ukrywali, że uważają Kirka za egzystencjalne zagrożenie dla demokracji amerykańskiej. Antyfaszystowskie koalicje organizowały systematyczne kampanie przeciwko każdej jego wizycie. Prawdziwym zagrożeniem są faszyści, a nie migranci, brzmiało ich motto. Tysiące aktywistów mobilizowało się przez Telegram i Signal, planując blokady i bezpośrednie akcje przeciwko faszystowskiemu ideologowi. Uniwersytecka rewolta. Kampusy to nasze terytorium. Ale prawdziwa wojna toczyła się na uniwersytetach. Profesorowie, studenci, związki zawodowe, wszyscy oni widzieli w turach Kirka Prove Me Wrong inwazję na swoje święte terytorium. Jego organizacja T P U S A była jak wirus rozprzestrzeniający się po kampusach, zarażając młodzież toksyczną ideologią. Studenci protestowali przed każdym jego wystąpieniem. Organizowali petycje, blokady, czasem nawet fizyczne konfrontacje. Na uniwersytecie w Berkeley w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jego wystąpienie zostało przerwane przez dwieście protestujących, którzy krzyczeli: Faszysta! Precz! Nie ma miejsca dla nienawiści! Tu się uczy, nie hajluje! To hasło polskich antyfaszystów stało się również popularnym sloganem amerykańskich studentów protestujących przeciwko Kirkowi. Niektóre uniwersytety próbowały zakazać jego wizyt, ale Kirka bronił pierwszy poprawka.
To tylko pogłębiało frustrację jego wrogów. Widzieli, jak system prawny chroni człowieka, którego uważali za zagrożenie dla społeczeństwa. Eskalacja politycznego terroru w Ameryce. Statystyki mówią wszystko. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w U S A odnotowano ponad trzysta przypadków politycznie motywowanego przemocy. To nie były odizolowane incydenty. To była systematyczna kampania terroru przeciwko konserwatystom. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku tylko w kwietniu odbyło się około tysiąca dwustu demonstracji przeciwko polityce Trumpa pod hasłem Ręce precz. To ogromny protest, który wyśle jasny sygnał Muskowi, Trumpowi, republikanom w kongresie i wszystkim sojusznikom MAGA, mówił Ezra Levin z organizacji Indivisible. W protestach uczestniczyło ponad dwadzieścia tysięcy osób tylko w Waszyngtonie. Prezydent Trump bezpośrednio oskarżył radykalnych lewych o stworzenie atmosfery, która umożliwiła zamordowanie Kirka. Lata ich demonizacji takich wspaniałych Amerykanów jak Charlie doprowadziły do tego terroryzmu, powiedział w emocjonalnej przemowie z Białego Domu. Maszyna nienawiści w mediach społecznościowych. Twitter, Facebook, TikTok, wszystkie te platformy stały się fabrykami radykalizacji. Antykirkowe hasztagi jak Fascist Kirk, Stop Toxic Charlie, Deplatform Kirk zbierały miliony wyświetleń. Młodzi lewicowi aktywiści dzielili się memami, które przedstawiały Kirka jako wroga ludzkości. Niektóre posty były bezpośrednimi groźbami. Ktoś powinien zatrzymać tego faszystę, pisał anonimowy użytkownik trzy miesiące przed zabójstwem. Kirk to zagrożenie dla demokracji. Czas skończyć z nim raz na zawsze, głosił inny post, który został udostępniony pięćdziesiąt tysięcy razy. F B I wiedziało o zagrożeniu, ostrzegało służby ochrony Kirka, ale w końcu wszyscy okazali się bezsilni przeciwko jednej kuli wypuszczonej przez kogoś, kto uwierzył, że zabicie Kirka to patriotyczny obowiązek. Krew Kirka na podłodze uniwersytetu to nie była przypadkowa tragedia. To był logiczny rezultat lat systematycznej demonizacji i politycznej radykalizacji w Ameryce. Reakcja prawicowej Ameryki była eksplosywna i bezprecedensowa. Prezydent Trump nakazał opuszczenie flag do niedzieli czternastego września i nazwał Kirka męczennikiem za prawdę i wolność. W dramatycznym orędziu z gabinetu owalnego oskarżył radykalną lewicę o bezpośrednią odpowiedzialność za terroryzm.
Przez lata radykalna lewica porównywała wspaniałych Amerykanów, takich jak Charlie, do nazistów i najgorszych masowych morderców na świecie, powiedział Trump, zapowiadając znajdzie wszystkich działaczy i organizacje, które przyczyniają się do przemocy politycznej. Reakcja była natychmiastowa i masowa. Syn prezydenta, Donald junior, napisał przez łzy: Straciliśmy lidera, wojownika i człowieka o rzadkim charakterze. Elon Musk pierwszy oskarżył Partię Demokratyczną o polityczny terroryzm.
Ben Shapiro wezwał do kontynuowania walki za przekonania Kirka. Biały Dom pracował przez łzy. Personel był głęboko wstrząśnięty śmiercią młodego lidera. Nieprzewidziane konsekwencje polityczne. Ale najbardziej zaskakującą reakcją była odpowiedź umiarkowanych polityków z obu stron. Lider demokratów w Senacie, Chuck Schumer, powiedział, że nie ma miejsca na przemoc polityczną w Ameryce. Kamala Harris potępiła czyn, mówiąc: musimy wszyscy razem współpracować, by to nie doprowadziło do dalszej przemocy. Nawet byli przeciwnicy polityczni Kirka, w tym Barack Obama i Joe Biden, wydali kondolencje, uznając jego prawo do wyrażania poglądów. To było coś bezprecedensowego. Po raz pierwszy od lat amerykańscy politycy zjednoczyli się w potępieniu politycznej przemocy. Republikański gubernator Utah, Spencer Cox, w którego stanie doszło do tragedii, stwierdził wprost: Ameryka jest zepsutym narodem. Ale podkreślił, że przemoc dotyka polityków po obu stronach, wspominając zamachy na lewicowych gubernatorów. Śledztwo i społeczne reakcje F B I uruchomiło największe dochodzenie w sprawie politycznego zabójstwa od zamachów z jedenastego września. Dyrektor F B I Kash Patel najpierw wprowadził chaos, informując o zatrzymaniu sprawcy, potem o jego zwolnieniu, a następnie o zatrzymaniu i zwolnieniu kolejnej osoby. Został ostro skrytykowany za wprowadzanie opinii publicznej w błąd. Władze zaapelowały do społeczeństwa o udostępnianie wszelkich materiałów, zdjęć, filmów, świadectw. Naoczny świadek Skyler Bird powiedział: Znajdowałem się piętnaście metrów od Kirka i od razu wiedziałem, że nie przeżyje. Chociaż przy mówniku była ochrona, na kampusie nie było widać żadnych środków bezpieczeństwa. Ludzka tragedia za politycznym spektaklem. W całym politycznym chaosie łatwo zapomnieć o ludzkiej tragedii. Kirk osierocił dwoje małych dzieci. Córkę urodzoną w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i syna z wiosny dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Jego żona Erika była Miss Arizona, została wdową w wieku trzydziestu lat. Dziesięć dni przed śmiercią rodzina wybrała się na wspólne wakacje. W całych Stanach Zjednoczonych zorganizowano czuwania i modlitwy ku czci Kirka. Tysiące młodych konserwatystów, których Kirk inspirował przez lata, płakało przed monitorami, obserwując transmisję z jego pogrzebu. Nowa rzeczywistość amerykańskiej polityki. Trump powiedział coś, co może okazać się prorocze. Dziś z powodu tego haniebnego czynu głos Charliego stał się głośniejszy i wspanialszy niż kiedykolwiek wcześniej. To może być prawda. Śmierć Kirka nie zakończyła jego misji. Rozpoczęła ją na nowo, ale w innej formie. Turning Point U S A już ogłosiła, że będzie kontynuować jego dziedzictwo. Miliony młodych konserwatystów otrzymały swojego męczennika i symbol.
Jednak najważniejszym pytaniem pozostaje, czy zabójstwo Kirka stanie się punktem zwrotnym ku deeskalacji przemocy politycznej, jak sugerują reakcje niektórych polityków, czy przeciwnie, będzie to tylko kolejny krok w spirali nienawiści, która może pochłonąć amerykańską demokrację. Historia pokaże, ale jedna rzecz jest pewna. Ameryka po dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie będzie już taka sama.